Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i stał się cud.
Niczym za dotknięciem czarodziejskiej różdżki mapa województwa warmińsko-mazurskiego pokryła się siatką dróg. Na razie na telebimie, ale już wkrótce tak ma stać się w rzeczywistości, bo jak stwierdził wojewoda Radosław Król, Warmia i Mazury to nie tylko cud natury, ale niebawem też infrastruktury.
Mimo tego, że rząd sobie założył, że przez dwa lata spłaca długi covidowe, to nie odpuściliśmy żadnych inwestycji, zarówno z tych drogowych z Nowego Ładu, jak i również tych w ramach współpracy z rządem, jeżeli chodzi o Fundusz Dróg Samorządowych.
Mowa o stu sześćdziesięciu sześciu milionach złotych na projekty drogowe i infrastrukturalne. dwudziestego czwartego marca ponad pięćdziesięciu samorządowców podpisało w Urzędzie Wojewódzkim umowy, które pozytywnie wpłyną na życie mieszkańców regionu. Jednym z beneficjentów rządowego programu rozwoju dróg został Kętrzyn.
Dofinansowanie dostał remont ulicy Poznańskiej z Mazurską. Jest to dość długi odcinek, który dzisiaj jeszcze może nie wygląda tragicznie, ale już po kolejnej zimie tak jakby już by nie przetrwał. Jest to idealny moment, kiedy można to zrobić bez, bez denerwowania mieszkańców i, i, i zmuszania ich do jeżdżenia po dziurach.
Z dofinansowania cieszy się też wójt Michał Kontraktowicz. Jak podkreśla, gmina Stawiguda planuje niezwykle ważne inwestycje w Dorotowie i Tomaszkowie.
Jedna z punktu widzenia otwarcia pewnych terenów inwestycyjnych i dojazdu, drugiego dojazdu do miejscowości, a druga również przeznaczona pod tereny inwestycyjne, które też w przyszłości rozwiąże problemy komunikacyjne jednej z miejscowości.
Dobre drogi to jest rozwój miejscowości. Chcemy, aby naszym mieszkańcom po prostu żyło się lepiej, dodaje Agnieszka Sokowska-Hrywniak, wójt gminy Dywity.
Podpisujemy umowę na inwestycję, która zostanie wykonana w miejscowości Sental. Jest to droga prowadząca za kościołem, droga wewnętrzna w miejscowości.
Bardziej lub mniej kosztowne inwestycje, dłuższe lub krótsze odcinki dróg, wszystkie istotne dla bezpieczeństwa i komfortu życia. Każda z nich to dodatkowa szansa na rozwój lokalnych społeczności. Zadowolonych samorządowców nie brakuje.
Podpisaliśmy przed chwilą umowę z panem wojewodą na dofinansowanie przebudowy dwóch ulic w mieście Węgorzewo. Ulic bardzo istotnych, ponieważ położonych i przy Zespole Szkół Ogólnokształcącym, ale też i przy Kościele Grekokatolickim. Centrum miasta, przez wiele lat oczekiwana inwestycja.
Bardzo się cieszę, bo to kolejna droga, miejscowość Ornowo, akurat miejscowość, w której w tym roku odbędą się dożynki gminne. Część drogi została wcześniej wykonana i na drugą część właśnie otrzymaliśmy dofinansowanie.
Droga bardzo ważna dla tych, którzy poruszają się i dojeżdżają do przedszkola, bo przedszkole, które, które u nas jest zlokalizowane przy takiej bardzo krótkiej, krótkim odcinku, ale ważnym do tego, żeby można było bezpiecznie dojechać. I tutaj dzisiaj dostaniemy właśnie środki finansowe na to, żebyśmy mogli wyremontować tą drogę. To jest jedna z ostatnich dróg, które są w Lidzbarku Warmińskim Niewyremontowane, a jednak bardzo ważne.
Procedura ubiegania się o dofinansowanie z Rządowego Programu Rozwoju Dróg ma charakter konkursowy. Kryteria oceny określone są w ustawie z dwa tysiące osiemnastego roku.
Wszyscy posłowie, niezależnie od partii politycznej, są zobowiązani do tego, aby wspierać infrastrukturę i, i pieniądze, dobywać pieniądze dla naszego regionu. Dlatego tutaj dzisiaj jesteśmy wspólnie z samorządowcami, bo to jest nasz wspólny sukces.
Przejeżdżając przez nasze piękne gminy wiejskie, wiejsko-miejskie, obserwujemy często tablice informujące nas o między innymi korzystaniu ze środków z tegoż funduszu. To one też pokazują, jak dużo działamy, jak inwestujemy po to, żeby zwiększyć dostępność naszych gmin, żeby jakość życia naszych mieszkańców się poprawiała.
Za nabór oraz ocenę wniosków odpowiadają wojewodowie. Oni też ustalają szczegółowe kryteria uwzględniające specyfikę i potrzeby regionu.
Bronią się inwestycje, które mają bardzo dobrą, dużą przepustowość, mają, że tak powiem, potrzebę realizacji ze względu chociażby połączeń różnego rodzaju infrastruktury.
Premier zatwierdza ostateczne listy zadań powiatowych i gminnych do dofinansowania z prawem dokonywania w nich zmian. W tym celu do dyspozycji szefa rządu wyodrębnia się rezerwę w kwocie stanowiącej równowartość pięciu procent planowanych inwestycji funduszu. W tym roku wsparcie uzyskały wszystkie zadania powiatowe i blisko osiemdziesiąt procent gminnych. Reszta czeka na liście rezerwowej.
Z dwadzieścia pozycji ma szansę wejść, dlatego że obserwujemy, szanowni Państwo, spadek cen delikatny i jest szansa na to, że wejdzie tych inwestycji więcej do realizacji.
Wysokość dofinansowania zależy od dochodów jednostki samorządu terytorialnego. Im niższy, tym większa wartość dotacji. Maksymalne wsparcie może wynieść aż osiemdziesiąt procent kosztów realizacji zadania.